Cześć, witajcie serdecznie na Strefie Typów, gdzie po raz kolejny będziemy dzielić się naszymi kuponami, które zostały nam podesłane w ramach Ligi Mistrzów, dzisiejszej Ligi Mistrzów. Wczoraj masa emocji, dzisiaj liczymy na to samo. No i zobaczmy, co tu będzie grane, ale zanim do tego przejdziemy, oczywiście prośba o to, żebyście subskrybowali kanał, dawali łapki w górę, ponieważ bardzo, ale to bardzo pomaga nam się to rozwijać. No i promocja w Fuksiarzu, w którym gramy wszystkie nasze kupony. Otóż dla graczy, którzy jeszcze nie mają tam konta, mogą założyć, zarejestrować się w Fuksiarzu, zagrać swój pierwszy kupon za stówkę, minimum dwa zdarzenia, minimalny kurs każdego zdarzenia 1,60. No i potem niezależnie od tego, czy ten kupon wejdzie, czy też nie wejdzie, otrzymacie stówę freebetu, którą później trzeba tylko raz obrócić, no i kasa wtedy jest dla Was. Także postaw stówę, a zarobisz stówę i jest to pewne i gwarantowane, niezależnie od tego, czy kupon wejdzie, czy też nie. Elegancka promocja w Fuksiarzu na europejskie puchary. Gorąco zachęcam do tego, żeby skorzystać. No i jeszcze jedna kwestia, konkurs do wygrania 25 zł w Fuksiarzu. Co musicie zrobić? Musicie wytypować dokładny wynik minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Lipskiem i Manchesterem City. Typujemy do godziny 21, a teraz lecimy z kuponami. Jako pierwszy dzisiaj mamy kupon od Fabiana, który gra duble na dzisiejszą Ligę Mistrzów, mecz Interu z Porto. No nie ma tutaj zaskoczenia, grany jest zwycięstwo Interu Mediolan u siebie. W drugim meczu RB Lipsk gra z Manchesterem City i tutaj również bez zaskoczenia, ponieważ grany jest Manchester City. Fabian po prostu gra w stronę faworytów dzisiejszych spotkań. No Inter to zespół ze zdecydowanie mocniejszym składem, ze zdecydowanie mocniejszej ligi. Z kolei o Manchesterze City no tutaj nie ma co gadać. Liga angielska, wicelider tabeli, który mierzy się z RB Lipsk, które w Lidze Mistrzów no rzadko kiedy potrafi na poważnie zaistnieć. Wyjście z grupy to jest ich maksimum. Dwa razy kurs 1,73, który łącznie daje kurs 2,99. Stawka to 866 zł i 91 groszy do wygrania 2279 zł i 97 groszy, czyli idealnie pod to, żeby zmieścić się w progu podatkowym. Fajny kupon od Fabiana, gra go grubo, no a drugi kupon od Patryka. Mamy również dubla na Ligę Mistrzów Inter z Porto. Grane jest to, że Porto strzeli gola, z kolei w meczu Lipska z Manchesterem City grane jest to, że Lipsk strzeli gola, czyli grane pod gola underdogów. Bardzo ciekawe granie od Patryka. Tutaj już niestety stawka trochę mniejsza, bo 260 zł do wygrania 517 zł i 40 groszy. No, oba te zespoły faworytami nie są, no ale bramkę uszknąć jak najbardziej. Porto z Interem na wyjeździe duża szansa. Ale moim zdaniem jeszcze lepsze jest właśnie zagranie w stronę Lipska. Manchester City z krystalicznie mocnej obrony raczej nie słynie. Dużo strzelają, czasem też sporo tracą, więc gol Lipska u siebie zdecydowanie ma sens. No, bardzo fajny kupon od Patryka. Trzeci kupon mamy od Mateusza, który gra również dubla na dzisiejszą Ligę Mistrzów.
Co tutaj mamy? Lipsk z Manchesterem City. Grane jest to, że Manchester City osiągnie więcej rzutów rożnych. No, The Citizens to jest drużyna, która zazwyczaj tych rogów nabija dużo, no a jak nabija ich dużo, to zazwyczaj nabija też ich więcej od rywala. Również podobnie powinno być w meczu z Lipskiem. No i drugi mecz Interu z Porto, grany jest tutaj over kartek. Także Mateusz tutaj spodziewa się dość ostrego meczu, w którym kartek zobaczymy minimum 5, kurs kusi, bo 1,95 na pewno jest warte gry. Kurs całkowity z tych dwóch zdarzeń 2,77, za stawkę 300 zł do wygrania mamy 732 zł. No i ostatni kupon mamy od Arka, który również gra dubla na dzisiejszą Ligę Mistrzów. No i jako pierwszy mecz Interu z Porto i grany jest tutaj strzelec gola Romelu Lukaku. Ostatnio Lukaku w lidze strzelił, co prawda z rzutu karnego, ale to też się liczy, także Arek liczy na to, że w Lidze Mistrzów Belg podtrzyma skuteczność i również trafi do siatki. Kurs kusi, bo to 2,55 naprawdę jest opłacalne. No i drugie zdarzenie RB Lipsk z Manchesterem City. Tutaj nie ma zaskoczenia, grany jest gol Erlinga Haalanda, który ostatnio strzela trochę mniej, no najwyższy czas, żeby Norweg się przełamał tak na poważnie, no a gdzie to robić jak nie w jego ukochanej Lidze Mistrzów. Kurs na to zdarzenie 1,68, więc z tych dwóch zdarzeń kurs łączny mamy 4,28, w stawce 8 dyszek do wygrania 301 zł i 60 groszy, czyli fajny profit Arek sobie tutaj planuje zrobić. No i co, to są kupony, które zostały nam dzisiaj podesłane, które chcieliśmy Wam pokazać. Mi się wszystkie cztery podobają, nawet ten na strzelców, chociaż ja zwykle w tych strzelców nie za bardzo lubię spoglądać. No to co, dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, a my widzimy się już jutro w ramach rozgrywek Ligi Europy i Ligi Konferencji. Do zobaczenia.